Witamy na kanale Plotki na Gorąco dwadzieścia cztery H.
Co on jej szeptał do ucha na sekundy przed tym pocałunkiem? Jego tłumaczenie jest tak absurdalne, że aż sama Kaczorowska musiała zareagować. Czy to był impuls, jak twierdzi? A może starannie ukartowana gra, która wymknęła się spod kontroli? Prawda o tym, co naprawdę wydarzyło się na parkiecie w Tańca z Gwiazdami, jest znacznie bardziej mroczna i skomplikowana. Zostańcie z nami. Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska znów rozpalili parkiet Tańca z Gwiazdami do czerwoności. Ale tym razem posunęli się o krok za daleko. Ich niezwykle zmysłowa, niemal erotyczna H H, zatańczona do kultowego utworu Kraj to Mistrzostwom Europy z filmu Dirty Dancing, co prawda zachwyciła publiczność w studiu i przyniosła im upragnione, maksymalne czterdzieści punktów od jurorów. Ale finał tego występu, ten długi, namiętny, niemal pożerający pocałunek na oczach milionów widzów, wywołał prawdziwą lawinę komentarzy i gigantyczne poruszenie w internecie. Polska znów została podzielona. Jedni byli w ekstazie, inni czuli zażenowanie. Ale najciekawsze wydarzyło się dopiero po programie. W rozmowie z dziennikarzami Super Expressu aktor postanowił wyjaśnić kulisy tego kontrowersyjnego gestu. Jego tłumaczenie jest tak nieprawdopodobne, że aż trudno w nie uwierzyć. Przekonuje, że nie pamięta, że ją pocałował. Czy to możliwe? A może to tylko nieudolna próba ratowania wizerunku po tym, jak przekroczyli granice? W najnowszym odcinku Tańca z Gwiazdami Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska stanęli przed niezwykle trudnym zadaniem. Mieli zmierzyć się z legendą. Zaprezentowali swoją interpretację Haczaj do utworu Kraj to Mistrzostwom Europy z kultowego filmu Dirty Dancing. To był taniec ikoniczny. Duet musiał odtworzyć choreografię, którą kilka lat wcześniej, w sposób absolutnie mistrzowski, wykonali Julia Wieniawa i Stefano Terrazzino. Tamten występ przeszedł do historii programu. Ale Kaczorowska i Rogacewicz postanowili pójść własną drogą. Dodali do tego układu jeszcze więcej zmysłowości, jeszcze więcej namiętności, jeszcze więcej prywatnych emocji. Kulminacyjnym, najbardziej zapamiętanym momentem ich występu był właśnie ten finałowy, długi, namiętny pocałunek, który idealnie dopełnił całość choreografii, opowiadającej historię zakazanej miłości. Występ pary, a zwłaszcza jego zakończenie, wywołał jednak skrajne, absolutnie przeciwstawne opinie. Choć na oficjalnych profilach programu w mediach społecznościowych pojawiło się mnóstwo zachwytów i pochwał dla ich odwagi, autentyczności i techniki, nie brakowało także niezwykle ostrych, krytycznych komentarzy. To jest właśnie ten złoty, bezcenny szczegół. Część widzów zarzuciła parze przesadne, wręcz niesmaczne okazywanie uczuć na parkiecie. Pojawiły się głosy o ciarkach żenady, o braku klasy, o przekroczeniu granicy między tańcem a prywatnym spektaklem. Ten pocałunek stał się symbolem podziału.
I właśnie w tym kontekście, w obliczu tej narastającej krytyki, wielu widzów zaczęło się głośno zastanawiać. Czy ten pocałunek tancerzy był rzeczywiście wynikiem spontanicznej chwili uniesienia, niekontrolowanym wybuchem namiętności? Czy może jednak był to starannie zaplanowany, wyreżyserowany element choreografii, obliczony na zdobycie punktów i wywołanie medialnego szumu? Pytanie zawisło w powietrzu. I właśnie wtedy głos zabrał sam aktor. Marcin Rogacewicz. W rozmowie z Super Expressem postanowił rozwiać wszelkie wątpliwości. Ale jego tłumaczenie zamiast uspokoić sytuację, tylko ją zaogniło. Aktor przekonuje bowiem, że dopiero godzinę po zakończeniu występu uświadomił sobie, że w ogóle pocałował swoją partnerkę. Tak, dobrze słyszycie. Twierdzi, że był w takich emocjach, w takim transie, że kompletnie nie zarejestrował tego, co wydarzyło się na parkiecie w kulminacyjnym momencie. I tu musimy dokładnie zacytować jego szokujące słowa. Wszystko jest spontaniczne, wypływa z nas, jest szczere. Ja dowiedziałem się o tym godzinę temu. To był impuls. Zatańczyliśmy choreografię, ja jeszcze tego nie widziałem, więc nie wiem. Czy można w to uwierzyć? Aktor całuje namiętnie swoją partnerkę na oczach milionów widzów i nie pamięta tego przez godzinę. Twierdzi, że to był impuls, którego nawet nie zarejestrował? Reakcja Agnieszki Kaczorowskiej na te słowa była natychmiastowa i niezwykle wymowna. Ona doskonale wiedziała, co się stało. Na te słowa partnera szybko zareagowała, wtrącając krótko, ale jakże znacząco, ja to pamiętam. To jedno zdanie, ja to pamiętam, wypowiedziane tuż po jego deklaracji o amnezji, zabrzmiało jak delikatne, ale jednak publiczne podważenie jego wersji. Jakby chciała powiedzieć, kochanie, nie przesadzajmy z tą spontanicznością. Widząc tę niezręczność, Rogacewicz natychmiast próbował ratować sytuację. Szybko zaczął wyjaśniać, że ten rzekomy wybuch emocji, ten impuls, był efektem wyjątkowej, intymnej atmosfery, jaka wytworzyła się między nimi na parkiecie tuż przed samym występem. Zdradził, co szeptali sobie do ucha na sekundy przed pierwszymi taktami muzyki. I tu pada jego drugie, kluczowe wyznanie, które miało nadać sens temu pocałunkowi. Aktor powiedział, cytujemy, też to pamiętam, ale ta czacza to była nasza, była intymna. Myśmy chcieli ją zatańczyć sami dla siebie i to, co szeptaliśmy na ucho, i wiedzieliśmy, że za siedem sekund zaczynamy tańczyć, to jest po prostu, jesteśmy razem. Nikogo tu nie ma. Tańczymy dla siebie. Tylko my i po prostu zatańczyliśmy w ten sposób. A więc to był taniec tylko dla siebie. Intymny moment, w którym zapomnieli o całym świecie, o kamerach, o jurorach, o publiczności. Czy to tłumaczenie jest bardziej wiarygodne? Czy widzowie w to uwierzą? Na koniec głos zabrała Agnieszka Kaczorowska. Postanowiła postawić kropkę nad i, podsumowując całą tę aferę jednym, krótkim, ale niezwykle mocnym zdaniem.
Zdaniem, które jest jednocześnie manifestem ich związku i odpowiedzią na całą krytykę. To jest ten emocjonalny wybuch na koniec. Kaczorowska dodała, cytujemy, tacy jesteśmy. Tacy szczerzy. Tak mamy. Koniec cytatu. Czy to wyznanie szczerości, czy raczej bezczelna obrona kontrowersyjnego zachowania? Czy para naprawdę zatraciła się w emocjach, czy może cynicznie gra na uczuciach widzów, by wygrać program? Prawda, jak zwykle, leży pewnie gdzieś po środku. Ale jedno jest pewne, Kaczorowska i Rogacewicz znów są na ustach wszystkich. I znów podzielili Polskę. A ich pocałunek przejdzie do historii i Tańca z Gwiazdami jako jeden z najbardziej dyskutowanych momentów.